Dzień dobry, Piotr Karlewski, Superauto, eksperci od finansowania samochodów. Dziś prezentuję Państwu nowego Mercedesa klasy C generacji W dwieście sześć. W przedniej części pojazdu widzimy wiele nawiązań stylistycznych do innych większych modeli Mercedesa, jak załóżmy do nowej E-klasy bądź nowej S-klasy, a także w prezentowanej wersji jest pakiet stylistyczny A M G, w skład którego wchodzą diamentowy grill, a także przeprojektowany przedni zderzak. W przedniej części widzimy kamerę od systemu trzysta sześćdziesiąt oraz przednie czujniki parkowania. O dobrą widoczność w nocy dbają przednie lampy w pełni LEDowe, a o dobrą stylistykę wiele wykończeń chromowanych, nadających elegancji w prezentowanej małej limuzynie. Teraz skupmy się na stylistyce linii bocznej nowej C-klasy. Przede wszystkim w naszej wersji widzimy felgi dziewiętnaście cali z pakietu A M G, a także dokładki zamontowane na progach. Elegancji dodają nam również obramowania chromowane wokół okien, a także srebrne wykończenia klamek. W lusterkach zamontowane są kamery od systemu trzysta sześćdziesiąt, a także kierunkowskazy w technologii LEDowej. Idąc dalej, widzimy ciemne szyby z tyłu, dbające o prywatność na tylnej kanapie. Przyglądając się z boku nowej C-klasie, widzimy sylwetkę charakterystyczną dla małych limuzyn, nawiązującą delikatnie do nowej S-klasy, w tym przypadku mierzącą cztery przecinek siedem metra. Sylwetkę z tyłu wyróżnia opadający dach, ciemna tylna szyba, a także zaakcentowany bagażnik. Idąc dalej widzimy nowe lampy LEDowe, które nawiązują do nowej E oraz S-klasy. Schodzimy niżej, widzimy kamerę cofania, czujniki parkowania, a także przeprojektowany tylny zderzak z pakietem stylistycznym A M G, w skład którego wchodzą dolny dyfuzor oraz dekory w kształcie układu wydechowego. Sprawdźmy jeszcze bagażnik w niemieckiej limuzynie. Jego dokładna pojemność to czterysta pięćdziesiąt pięć litrów. Zwróćmy uwagę na miękkie wykończenie podłogi oraz boków bagażnika, czyli standard w segmencie premium. Są również haczyki do mocowania zakupów, a także możliwość położenia tylnej kanapy z poziomu bagażnika. Aby uzyskać większą przestrzeń załadunkową, zawiasy klapy bagażnika chowają się nam w boczkach, a z kolei pod podłogą możemy znaleźć kolejny schowek. Zwróćmy uwagę również na mocowanie podłogi o uszczelkę. Zapraszam do wnętrza. W prezentowanej wersji zamontowany jest dwulitrowy silnik diesla o mocy dwustu koni mechanicznych, napędzający tylne koła dzięki przekładni automatycznej dziewięciostopniowej. Przed kierowcą zamontowana sportowa kierownica multifunkcyjna z możliwością sterowania tempomatem, komputerem pokładowym, multimediami oraz widokami zegarów wirtualnych. Sportowego charakteru dodają również łopatki do zmiany biegów. Zegary wirtualne mają kilka możliwości konfiguracji widoków. Widok subtelny, sportowy, klasyczny, nawigacja, a także asystenci. W każdym z poszczególnych widoków możemy sobie jeszcze ustawić poszczególne informacje z komputera pokładowego. Nowością w nowej C-klasie jest także konsola centralna z pięknie wkomponowanym ekranem nawiązującym do nowej klasy S. Stacja multimedialna obsługująca przewodowo i bezprzewodowo Apple CarPlay, a także Android Auto. Z poziomu ekranu wiele ustawień samego samochodu, nawigacji, podłączenia multimediów, a także klimatyzacji. Jak w każdym nowym Mercedesie jest również asystent obsługi głosowej. Obsługuje klimatyzację, nawigację, a także inne ciekawe funkcje. Hej Mercedes!
Tak, proszę.
Opowiedz dowcip po niemiecku.
Backslash zero zero jeden b backslash tn równa się d im hit hat backslash co mówi elektryk do przyjaciela, będziemy w kontakcie.
Oraz Hej Mercedes,
Słucham?
co myślisz o Audi?
Uważam, że jest świetne. Konkurencja pobudza biznes.
Bardzo dyplomatycznie. Poniżej ekranu multimediów są przyciski fizyczne do poszczególnych funkcji pojazdu. Jest także kilka profili kierowców, do których logujemy się pinem bądź odciskiem palca. Dalej w konsoli centralnej możemy znaleźć schowek z dwoma cup holderami, półeczką na smartfon z ładowarką indukcyjną, a także gniazdkiem U S B typu C. Pod podłokietnikiem obszerny schowek oraz dwa gniazdka U S B typu C. Zwróćmy również uwagę na wykończenie deski rozdzielczej skórą, a także oświetlenie ambientowe wokół nawiewów, na desce rozdzielczej, a także na drzwiach. W prezentowanej wersji zamontowane są sportowe fotele A M G z elektryczną regulacją oparcia, zagłówka, a także siedziska. Bardzo przemyślanym rozwiązaniem jest także umiejscowienie przycisku Start-Stop tuż koło przycisku Start Engine. Patrząc na deskę rozdzielczą nowej C-klasy, widzimy wiele nowoczesnych rozwiązań, a także nawiązanie do przyszłości. Zapraszam na tylną kanapę. Na tylnej kanapie pod kątem miejsca czy na stopy, na kolana, a także nad głową przy moim wzroście metr osiemdziesiąt pięć jest komfortowo. W konsoli centralnej są dwa nawiewy, a także mała półka. Do pełni komfortu brakuje gniazdek U S B. Pod kątem schowków mamy schowki w boczkach drzwi, a także kieszenie zamontowane w oparciach przednich foteli. Charakterystycznie dla segmentu premium mamy tu bardzo dobre wykończenie boczków nawet tylnych drzwi. Elementy skórzane, a także oświetlenie ambientowe dbające o dobry nastrój. Tylna kanapa wykończona skórą z alkantarą. Mamy również podłokietnik z dwoma cup holderami, a także izofiksy dla Waszych pociech. Nowy Mercedes klasy C W dwieście sześć to bardzo stylowa niemiecka limuzyna zapewniająca świetny komfort, nazywana pieszczotliwie Baby S. Superauto, kilka tysięcy nowych samochodów dostępnych od ręki, dlatego każdy z Was znajdzie superauto dla siebie, które dowieziemy Ci pod dom. Do zobaczenia! Może zainteresuje Cię nasza propozycja finansowania. Decyzję finansową dostaniesz w godzinę. Sprawdź ofertę w opisie filmu.